Elo, elo!
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Brawl Game i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, to mnie będzie motywowało do dalszego nagrywania. No, zdobyłem sobie jedną skrzynkę, więc mam taki pomysł, aby ją otworzyć. No bo kto głupi nie chciałby otworzyć Brawl Boxów. <laughs> Jest mój kolega Mateusz ze szkoły.
Ja jestem!
No dobra, otwieram pierwszą skrzynię, pierwszą i jedyną skrzynię. No 21 goldeczków. Jessie, mam dla was ciekawostkę na tym odcinku. Oby to był skin. Bo mam bonus. Bonus Jessie. No cholera, te głupie tikety cały czas mi wypadają. No. No jak widzicie, niedługo już będę miał rok mojego ulubionego skina, którego chciałbym naprawdę mieć. No. Co teraz? No nie wiem, na jakimś trybie pogramy, ale nie wiem jeszcze na jakim. Dzisiaj pewnie jeszcze się pojawi odcinek z Minecrafta, no.
Odpalamy?
No zaraz, Max. I nie wiem, czy wam mówiłem, ale wszedł nowy skin Carl. Fajny. Bocik. To jest teraz ta ciekawostka. Wiecie, że Pam. Przyjrzyjcie jej się dokładnie. Patrzcie. Zobaczcie na jej włosy i na jej wieżyczkę. I teraz to jest ciekawostka. Czy wiedzieliście, że Jessie to jest jej córka? Prawda. No przyjrzyjcie się, no. Obaj mają wieżyczki, obaj mają te same włosy. No i patrzcie, przyjrzyjcie się jej policzkom. Policzkom jej się przyjrzyjcie. Patrzcie teraz na policzki Pam. Są takie same. Odcień skóry zresztą też. No to jest jej mama, no. No patrzcie, a teraz przyjrzyjcie się Rico. Rico to jest robot i to jest tata Bylera. Czarodzieja też i takiego Golden Bylera.
Proszę!
Kuba!
Co? Dobra, elo.
No, Mateusz już musi jechać niestety, no.
Dobra, teraz dzwoni.
I ja chyba wiem, o co chodzi w tym, żeby jak to zdobyć, tego skina zdobyć. Nie wiem, o co w tym chodzi. Nie wiem. Ktoś wie, to proszę napiszcie pod odcinkiem. Chyba to trzeba wszystkie ulepszenia na maksa zdobyć. Jakiś Star Power Missile, czy jakoś tak. Baller Removing 300 cegieł życie daje. No.
Ja tak się zastanawiam, czy to może być prawda, że on jest tatą tej dziewczynki. No nie sądzę. Albo że ten, jak on? Jak się nazywa? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Nie wiem już. Ale podobno chyba możliwe jest, że to jest mąż tej, jak ona się nazywa? Pam.
Wham bam, here comes Pam!
Prawda, żadnego podobieństwa nie ma.
Fuse!
No nie ma, no.
Wham bam, here comes Pam!
Ale ma podobny głos, no.
Time to fix this mess!
Bardzo podobny. <sighs> O, co to jest? O, no, ma 2000 tego i... Aha, no to teraz możemy się przekonać, ile co tego ma. No ale Leon też jest fajny. Leon Kameleon. Nie wiem, czy ktoś oglądał taką bajkę, ale jest bajka Leon Kameleon. Stara, fajna kreskówka. No i to chyba w tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia w następnym odcineczku.